Dziewczyna uzależniona od internetu podrobiła dla swojego brata dyplom z topowego uniwersytetu. Brat, który od czterech lat oblewał studia, dzięki temu dyplomowi dostał pracę jako nauczyciel w bogatym domu. Pani domu chciała sprawdzić jego umiejętności i poprosiła, by poprowadził lekcję. Brat, pełen pewności siebie, zgodził się i podczas zajęć dał córce właścicielki lekcję siły umysłu. Pani domu była tak zachwycona, że od razu go zatrudniła. Ale ta decyzja miała wprowadzić zamęt w rodzinie. Pani domu polubiła go tak bardzo, że zaczęła zwierzać mu się z rodzinnych spraw. Opowiedziała, że jej młodszy syn jest świetny w malarstwie, ale przez swoją zuchwałość i upór żaden nauczyciel sztuki nie wytrzymuje długo. Brat wykorzystał okazję i polecił swoją siostrę jako nauczycielkę sztuki, rzekomo ekspertkę od dzieci i sztuki. Pani domu z entuzjazmem zgodziła się na rozmowę kwalifikacyjną, nie wiedząc, że to ta sama dziewczyna uzależniona od internetu. Siostra również nie zawiodła. Umiejętnie opanowała niesfornego chłopca i odwołała się do jego dawnych lęków, które zrozumiała dzięki internetowym kursom terapii artystycznej i psychologii. Pani domu była tak zachwycona, że pozwoliła jej samej ustalić wysokość pensji. Kiedy jednak do domu wrócił pan, brat przestraszył się, że coś zauważy. Ale właściciel tylko się przywitał i kazał kierowcy odwieźć siostrę. Wtedy siostra obrała kierowcę za cel. Ukryła w samochodzie kawałek materiału, który znalazł właściciel i wyrzucił kierowcę. Ojciec, który wcześniej ćwiczył prowadzenie auta, zaimponował właścicielowi i sam zdobył pracę. Została już tylko matka. Rodzina uknuła plan, by pozbyć się gospodyni. Zebrali włosy z pleców i wywołali u niej alergię. Ojciec skłamał, że ma gruźlicę i pokazując chusteczkę poplamioną sosem pomidorowym, przestraszył panią domu. Gospodyni została zwolniona, a matce udało się ją zastąpić. Rodzina podstępem wdarła się do całej posiadłości. Gdy bogacze wyjechali na biwak, oni zajęli ich dom. Pili, jedli i spali w ich łóżkach. Wtedy stara gospodyni wróciła po rzeczy. Matka, dręczona wyrzutami sumienia, otworzyła drzwi. To był fatalny błąd. W piwnicy ukrywał się jej mąż, który od czterech lat tam mieszkał. Gospodyni zaczęła szantażować rodzinę, ale ojciec brata przez nieuwagę wszystko zdradził. Kobieta nagrała ich i zagroziła ujawnieniem, lecz rodzina zaatakowała ich i zamknęła w piwnicy. W tym czasie przez deszcz bogaci wrócili do domu. Matka przygotowała zupę, a gdy gospodyni zaczęła krzyczeć, kopnięciem zmusiła ją do ciszy. Deszcz pokazał różnicę między bogatymi i biednymi. Dom biednych został zalany, a posiadłość bogaczy była bezpieczna. Brat zdobył serce bogatej dziewczyny, ale rodzina planowała uciszyć gospodynię i jej męża na zawsze. Od kopnięcia matki gospodyni zginęła, a jej mąż w odwecie dźgnął siostrę nożem. Matka zabiła tego mężczyznę, a ojciec w furii zamordował panią domu. W śledztwie siostra zmarła. Matkę uniewinniono w obronie własnej, a brat postradał zmysły. Później otrzymał wiadomość od ojca, który ukrywał się w piwnicy. Brat wyobrażał sobie, że kupi tę posiadłość, ale to pozostało tylko marzeniem.